Z serca do serca. Dzisiejszą modlitwę oddajemy w intencji opieki i ochrony duchowej, fizycznej i tej, którą każdy z nas nosi w głębi serca. To, że tu jesteś, nie jest przypadkiem. To Matka Boża Częstochowska przyprowadziła cię do swego serca. Chciała, byś dziś odpoczął w jej obecności, byś oddał jej wszystko, co trudne i zaufał jej czułej miłości. Ona zaprasza cię teraz, właśnie ciebie, do cichego spotkania. Kochani, zanim odmówimy modlitwę, zostawcie w komentarzu swoje wyznanie wiary. Niech to będą proste, ale szczere słowa, typu Maryjo, uzdrów moje serce lub Maryjo, prowadź mnie do Jezusa, albo Maryjo, dziękuję za Twoją obecność. Lub po prostu zostawcie serce, znak, że tu jesteście i łączycie się z nami w modlitwie. A teraz uczyńmy znak krzyża i módlmy się. Maryjo, Matko moja i Królowo, która z jasnej góry patrzysz z miłością na swoje dzieci, obejmij mnie dziś swoim spojrzeniem. Ukryj mnie pod swoim płaszczem opieki i ochrony, strzeż mojego serca przed lękiem, otocz moje życie swoją obecnością. Ty znasz moje troski, moje pragnienia, moje rany i moje marzenia. Przynoszę Ci dziś wszystko bez udawania, bez maski, szczerze i z pokorą. Bo Ty przytulasz nawet to, czego sama się wstydzę. Maryjo, uproś mi łaskę wiary, łaskę ufności, która nie wątpi, i miłości, która przebacza. Proszę, chroń mnie i moich bliskich, prowadź drogą do Jezusa i nie pozwól nigdy oddalić się od Twojego serca. Jasnogórska Pani, bądź moją matką, opiekunką i przewodniczką. Z Tobą chcę iść przez życie aż do nieba. Amen. Zostań jeszcze chwilę, by przyjąć błogosławieństwo. Niech Matka Boża Częstochowska okryje Cię dziś swoim płaszczem. Niech jej spojrzenie da Ci pokój. Niech jej ręce trzymają Cię mocno, nawet wtedy, gdy wszystko wokół się chwieje. A Duch Święty niech oświeca Twoją drogę i daje Ci nową nadzieję. Niech dzisiejszy wieczór i noc poprowadzi Cię ku ciszy, w której przemawia Bóg, i ku światłu, które nigdy nie gaśnie.
Moi drodzy, codziennie wieczorem o 21:00 spotykamy się tu, by modlić się razem, w ciszy, skupieniu i duchowej jedności. Dołącz do nas również jutro, pozwól Bogu i Maryi działać. Włącz koniecznie powiadomienia, aby nie przegapić tego świętego czasu modlitwy i bądź częścią tej duchowej podróży. Nie jesteś sam, jesteśmy razem w modlitwie, w wierze i w miłości. Żegnam Was serdecznie z Panem Bogiem i Maryją w sercu.